Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku <clears throat> na Omegle. <clears throat> Słuchajcie, był taki Q&A u mnie, gdzie jedna osoba zapytała mnie, czy zrobię materiał, gdzie będę pytał ludzi o to, czy mnie znają z YouTube'a. Wiem, że i tak raczej nie będzie osoby, która będzie mnie znała gdzieś tam na Omegle. Jest bardzo mała szansa, bo wiadomo ile jest subskrypcji. No ale no, wiecie jak to jest, wyzwanie to wyzwanie. Jak odpowiedziałem, że mogę coś takiego zrobić, to to zrobię. Zobaczymy, bo może akurat się kiedy coś takiego uda, bo jak na razie to kiedyś tam jedna osoba mnie tam zapytała, ale to już tak poza materiałem, bo nie była pewna, ale zobaczymy. Po prostu zobaczymy, jak to będzie.
Takiego.
Żeby nie było, to jakieś normalne bardziej osoby, a nie takie wiecie jakie. Siema.
Ja wiesz, że
Kurwa na godzinę to
Z tym typem to już się widziałem wcześniej. Ubierz się. Siema. Co cię śmieszy? Nie chcesz gadać, to nie. Czy ktoś tu się w ogóle znajdzie <laughs> dzisiaj?
Wreszcie.
Czarny ekran.
Dobry w chuj. To jest mój orzeł, kurwa. Nie podoba ci się coś?
Twój orzeł? Twój orzeł?
Kurwa, się zablokowałem.
To się odblokuj.
Siema, wariacie.
Siema. Słuchaj.
Musisz zaczekać, bo muszę zawiązać szlafrok.
Okej, spoko.
Zaraz ci mogę pokazać pento.
Nie, nie, dziękuję. Ale za to jak zaczynasz taki temat, to cię o coś...
Dobra, idę, elo.
Co to miało znaczyć? Niebieski to jeszcze. Nikt się nie przytrafił taki.
Tak, ale są księżniczki, kurwa, i pisać.
Siema.
Poka łapę.
Siema.
Pokażesz łapę?
Po co?
Napnij łapę.
To ja mam do ciebie pytanie w takim razie.
A napniesz łapę?
Jak odpowiesz mi na pytanie?
Dobra.
Słuchaj, był u mnie taki odcinek na YouTubie, żebym zapytał ludzi, czy mnie kojarzą z YouTube'a, to ciebie zapytam, czy mnie kojarzysz, czy nie.
Oczywiście.
To podaj kanał.
Nie znam, sorry.
Jaką?
Ja mam bardzo słabą pamięć.
<laughs> Wiedziałem. Ale i tak nie kojarzysz.
Nie kojarzę.
No tak właśnie myślałem, niestety.
A napniesz łapę?
Po co?
Bo miałeś odpowiedzi. Po odpowiedzi miałeś napiąć łapę.
A ty napiniesz?
Jak ty napniesz, bo ja się wstydzę.
To dawaj ty.
Da, ty napnij, ja się wstydzę.
O, dawaj ty.
2 czy 4.
3, 4.
Die, taken away from the dark.
Siema. I tak to musiał się skończyć.
<laughs> Cześć.
Siema.
Co tam, co ty ogólnie jak tam leci? Na tym Omegle w ogóle?
Fantastycznie leci, powiem ci, ale mam do ciebie pytanie. To bardzo ważne, bo mam wyzwanie.
Tak. Może być. Dawaj.
Czy kojarzysz mnie z YouTube'a, czy nie za bardzo?
Ciebie z YouTube'a?
No.
Kojarzę, normalnie, mordo.
Ja go nie kojarzę.
Od Jacoba dostałeś pieniądze, czy nie?
Co?
Od Jacoba dostawałeś jakąś kasę?
Nie.
A twoich streamów nie oglądał czasami na odcinku żadnym?
Nie.
A nie. Kurwa, tak myślałem, że właśnie ogląda, wiesz?
Mhm.
A jak tam idzie?
Ja tam nawet nie wiem, bo ja tego nie oglądam.
Masz oglądalność taką dużą ogólnie? A ty teraz nagrywasz na żywo, czy nie?
Ja czy wiesz co, nagrywam na zwykły odcinek.
A. To fajnie.
To przydałoby się coś odpierdolić, nie?
No, co mam zrobić?
<laughs>
Daj nam wyzwanie w ogóle, ty, ale musisz nam przelać 10 tysięcy złotych.
Żeby wyzwanie miało sens.
Idziesz? <laughs> Normalnie. Od razu tyle bierzemy na raz.
<laughs>
Nie, dzięki. <laughs> Co jest z tymi ludźmi? Boję się dalej nagrywać ten odcinek. Co będzie dalej? WTF. To pies mu warczał, czy to on był?
No i chyba to by było na tyle.
No elo, elo.
Siema, siema, witaj.
Co tam?
Mam do ciebie pytanie, bo mam wyzwanie, wiesz?
No.
Słuchaj, czy kojarzysz mnie z YouTube'a, czy tak nie za bardzo?
Co? Nie, nie kojarzę cię z YouTube'a.
No właśnie, niestety, tak to właśnie jest. No niestety.
A ty mnie kojarzysz z YouTube'a?
Czekaj, będę strzelał. Nagrywasz CS-a.
<laughs> Nie, nie nagrywam kurwa nic.
Nie? <laughs> Aha, czyli tak, w taki sposób. No to nieźle.
No.
Spoko. Co to było za echo w ogóle?
Nie interesuje mnie to, teraz mi dajesz pustą bramkę. No nie, no dajesz mi kurwa bramkę, no idioto.
Wygrywasz?
Nie, odejść.
Wygrywasz? No to spada jak nie.
Że po prostu chcą i tyle.
Siema. No i poszli sobie.
Jak zjechać.
Siema.
Siema.
Słuchaj, mam do ciebie pytanie, bo mam wyzwanie.
No, dawaj.
Czy kojarzysz mnie z YouTube'a, czy tak nie za bardzo? Nie, no wiedziałem, że tak to musi być. Czy ktoś w ogóle to w końcu mi nie...
A co, nagrywasz?
No tak, nagrałem teraz też materiał, bo miałem kiedyś w Q&A takie pytanie, czy nagram odcinek, bo gdy nagle pytam ludzi, czy mnie znają z YouTube'a, no i jak na razie wszyscy mówią nie.
Aha, no to może zaobserwuję.
Wiesz, pomimo prawie 1200 subskrypcji, nie jest jeszcze nikt w stanie powiedzieć, że mnie zna.
Nie wiem, no to powiedz, jak się nazywasz, to ci zaobserwuję albo napisz.
A to dzięki wielkie. Jesteś pierwszą osobą dzisiaj, która się mnie o to pyta w ogóle.
No. Chłopie. Pozdrawiam YouTube'a w ogóle.
Dzięki wielkie.
Już chwila. Już. Zasubskrybowałem.
Dzięki ci wielkie. A jeszcze takie małe ostrzeżenie, uważaj, to było już niestety na tego typa trafiłem na odcinku. Po prostu sobie robi wiesz co pod biurkiem. Także uważaj na tego typa.
Okej.
Takie małe ostrzeżenie dla mnie, ja lecę dalej.
Dobra, dzięki.
No, trzymaj się. Jakaś normalna osoba przynajmniej była.
No 9 minut było, a tu takie...
Łącz mnie z Phoenix.
Chciałbyś, chciałbyś, Ponczusiu.
Pulpecik. Nie.
No kurwa.
Kamera ci nie działa. A temu też czarny ekran. Siema. No, już chciałem spytać, a tu... Siema.
Hejko.
Co?
Hejko.
Aha. Słuchaj, mam do ciebie pytanie, ale wiem, że odpowiesz i tak nie. Bo mam wyzwanie. Jesteś gotowa?
Nie.
Okej.
No.
<laughs> No dobra, słuchaj, pytanie brzmi, czy kojarzysz mnie z YouTube'a, czy tak nie za bardzo?
No. W ogóle nie oglądam YouTube'a.
Aha, no to już zupełnie co innego, to spoko. Da się zrozumieć. <laughs> To była dobra odpowiedź. Nie oglądam YouTube'a, no ale wiadomo, nie każdy robi to, co chce. Co ty mówisz?
Że spać mi się chce.
To czemu nie śpisz jeszcze?
Bo piję herbatę.
Wiem, że jest 2:20 w nocy, ale... Dobra, słuchaj. Jak się zatrzymałeś już przy mnie, to mam do ciebie pytanie, bo mam wyzwanie, wiesz?
No pytanie, bo masz wyzwanie?
Tak.
No.
Słuchaj, czy kojarzysz mnie z YouTube'a, czy tak nie za bardzo?
No na pewno.
Co?
A ile?
Co? Czekaj, bo ciebie przerywa trochę, co?
Że nie kojarzę, a ile masz subów?
Prawie 1200.
No, to na pewno ci nie będę kojarzył. Bo ja tylko na YouTubie oglądam łowców pedofilii.
To teraz to dowaliłeś.
Serio mówię. Kurde. To nie widać, no ale oglądam.
No powiem ci, teraz zaskoczyłeś po całości.
A jaki cel dodajesz?
Co?
Jakie filmiki dodajesz?
Większość to CS. Omegle też się zdarza.
Spoko.
Urbexy.
Z laptopa za miesiąc. A jaką masz rangę w CS-ie?
Wiesz co, obecnie w skrzydłowym mam G4. Nie wiem, czy jeszcze uda mi się awansować do Kałacha.
O,
Natomiast w tym, na turniejach mam S5.
musisz trenować, no. Ja też będę se grał. Kurde, tak
Powiem ci, no, niby bym musiał trenować, żeby, wiesz, mieć lepszego aima.
mi sika człowieku, ja będę pół, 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 tak będę wszystkich tam napierdalał.
Ja ci powiem tak, ja kiedyś grałem o wiele lepiej i wiesz, jeszcze wtedy nie miałem tego kanału, co teraz mam obecnie, nie? To był 2018 rok, o ile się teraz nie walnąłem, ale była tak. A to wiesz, miałem o wiele lepsze mecze, o wiele lepsze Akcje i tak dalej, nie? No teraz to już nie ma tego.
Dać aim w ręku i jazda. A ten, teraz masz streama jakiegoś?
Nagrywam, wiesz? Mam 12 minut materiału i ty jesteś ostatnią osobą, która będzie na tym materiale.
To ja powiem wszystkim miłego.
Lub przedostatnią jeszcze.
To ja powiem wszystkim miłego dnia.
Dzięki wielkie i tobie również.
I szczęśliwego nowego roku.
No i wzajemnie.
Jak się nazywa?
Jak się nazywam na YouTubie?
No.
Napiszę ci. Mam nadzieję, że nie będzie nic w komentarzach, tekstów żadnych, że ja reklamuję swój kanał wszystkim. <laughs> Chociaż ty jesteś drugą osobą dopiero, która na tym odcinku, która wie. Co?
Ja sam poprosiłem o nazwę tego kanału.
No widzisz, tamta osoba tak samo.
Dobra. Kuba. Nara.
Siema, trzymaj się. Dobra, mamy 13 minut odcinka, to jeszcze ostatnia osoba. Jak się nie uda, to już trudno. Do 15 minut bym chciał zrobić maksymalnie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Obawiam się, że już nic z tego nie wyjdzie. Chyba że magicznym cudem się uda. Siema.
Domino Gamer.
Siema, co?
Domino Gamer.
Po jakiemu ty mi mówisz?
Kurwa, ja coś...
Jak w ogóle nie zrozumiałem, nie? W ogóle. Coś czuję, że to już ci wyjdzie teraz nic.
Ja ci w ogóle.
Siema. Siema. Ja mówię mu siema, a tamten się rozłącza, a wcześniejszy się śmieje. Tam ma echo włączone w tle jeszcze, to o wiele lepiej. Zrestartujemy sobie w taki sposób może jak się... Siema. No i poszedł sobie. Co ty mówisz? Dobra, słuchajcie, już mam 15 minut odcinka, to już chyba nie ma co. Siema. Nie wiem, co on tam musiał powiedzieć, ale... Dobra, słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, oczywiście kto jest nowy, a my widzimy się w następnym materiałach zarówno z CS-a, no i oczywiście jak i z Omegle. Słuchajcie, ten odcinek zrobiłem tylko dlatego, że było to pytanie pod jakimś odcinkiem z Q&A, chyba jeszcze to było w grudniu, a jak nie to w listopadzie, jedno z dwóch na pewno. <laughs> Także widzimy się w następnych materiałach i siemanko.